Hejka kochani, witajcie na moim kanale, jestem Iza i w dzisiejszym odcinku niestety y, mój gość specjalny ze wczorajszego odcinka już pojechał, więc no dzisiaj będę musiała sama dawać jej głosy. Więc y, dzisiaj wam trochę mogę zaspoilerować. Dzisiaj będę, będziemy się pakować do szpitala, bo za niedługo będzie termin porodu i dzisiaj też będzie znalezione mieszkanie dla Leny, więc dla Leny, tak, więc y, po prostu ja już nie gadulę, przechodzimy po prostu do odcinka. Dobra, trzeba będzie jechać do sklepu, bo mało chleba już jest. Mm, dobra, to, to muszę wypakować. Um, pójdę za chwilę sprawdzić do, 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 do Mai, co tam robi. Kurde, nie miałam jej włączać. O, już się wyprało. Tak, idę po kosz. Ej, Nela, ty pilnuj tego patyczaka, bo jak on ucieknie. Wiem, wiem. Wiesz, mamy duży dom i dużo szafek tu. No, tato, przecież wiem. On tu jest przy mnie. Ja oglądam y, y, tego, y, jakiś przyrodniczy o delfinkach, o, o oceanach i, i nadal nie uciekł. Ogląda ze mną. No dobra. No Jezu, znowu muszę umyć. Dobra, później. Muszę to wziąć i wypakować. Dobra, muszę iść. Nawet nie wiem, co tu zrobić tak za bardzo. Może pokój? Może pokój Gracjana? Nie wiem. W ogóle, kochani, teraz na chwilę jest zatrzymany odcinek. Ym, jakby ma, w rodzinie jest jeszcze jeden chłop i on ma piętnaście lat i on wyjechał jakby do, no, do, jak to się mówiło, do szkoły, gdzie się mieszka. O, do szkoły z internatem. Więc tu będzie jego pokój. Wracamy do odcinka. Dobra, y, Jezus Maria. Co tu robi ten wózek, kurde?
Je... Która jest godzina? jedenasta pięćdziesiąt pięć. A ile już grasz? Dwie godziny? No właśnie. Masz tu kole ci zrobiłam. Jezu, dzięki. Nie jezuj mi tu teraz. I odłóż już tą grę. Jedziesz ze mną w ogóle do sklepu? Dobra. A kiedy? No gdzieś tak za godzinę. No dobra. Dobra, odłożę na chwilę to. Właśnie, kiedy moja paczka z Sephory przyjdzie? Kurde, ile mam tych gier? Dobra, ym, trzeba to gdzieś ułożyć. Dobra. Hmm, trzeba się spakować na jutro do szkoły. Nie, pojutrze. Znowu mama mi będzie mówić, że się na ostatnią chwilę pakuję. Mm, W F u nie będziemy mieli, więc spakuję tylko potrzebne rzeczy. Dobra, ym, to wpakuję piórnik. Wpakuję piórnik. Dobra, to za chwilę. Wpakuję zeszyt, portfel. Portfel zostawię, bo idziemy do tego sklepu. Yy, I wezmę jeszcze ten piórnik. Dobra, i... Oj. I siup. Dobra. Plecak spakowany, to mm, pójdę na dół. Tymczasem u Leny. Dobra, jak już jestem na tym spacerze, w sumie jestem trochę głodna. O, tu są banany w czekoladzie, może sobie kupię jednego. Dzień dobry. Dzień dobry. Ja bym chciała sobie kupić jednego banana w czekoladzie. Dobrze, a jaki smak? Mm, mleczna czekolada z posypką. Dobrze, już robię. Proszę. To będzie dziesięć złotych. Proszę. Dziękuję, do widzenia. Do widzenia. Dobry nawet. Dzień dobry. Dzień dobry. Dobra, to chyba tu miałam przyjść, sprawdzić to, ten dom. Dobra, to tu. Dobra, pukam. Dobra, tego nie było jakby coś. O, dobra, chyba już ta pani przyszła. Dzień dobry. Dzień dobry. To pani na, e, na, zobac- na zobaczenie tego mieszkania? Tak, to ja. Dobrze, to proszę wejść.
Dobrze, to tu je, jest taki, taki du-, takie duże, to może być tak jakby sa-, salonu kuchnia, jak pani chce. Dobrze. No na przykład to jest takie duże, to nie wiem, to chyba ma z dwadzieścia metrów. Aha, dobrze. A to y, tam się idzie do kolejnego. Tu jest taki, no dość skromny pokoik. Okej. Tu y, jest taki mały, tu, na pe-, tu pani by na przykład mogła zrobić łazienkę, ja tylko proponuję jakby co. Dobrze. A tu jest ostatni pokój, czyli taki, no, też mały. Tak, tak wygląda. Dobrze. A jaką pani cenę by chciała, jaką pani cenę w ogóle by chciała za to mieszkanie? Ja bym chciała tak do piętnastu tysięcy. O, to dosyć skromna cena na takie duże mieszkanie. No, no dobrze, to termin, do którego mogę zapłacić? Tak do pięciu dni. Dobrze. To w kontakcie. Tak, do widzenia. Do widzenia. Dobra, w sumie nawet okej te mieszkania. Się trochę zmiany kolorów przydały. Ale nawet okej, pomyślę. Dobra, wchodzę. Ty już wróciłaś? No jak widać. I co? No nawet okej to mieszkanie. A ile chciała? piętnaście tysięcy. A ile w ogóle pokoi? Jeden taki duży i dwa takie skromne i taki jeden mały. No to nawet, ile ty masz dwójkę dzieci, no to nawet ci starczy. No, właśnie się tak zastanawiałam. Bo te poprzednie trzy w ogóle. W ogóle te ceny, kurde, sto tysięcy za dwa pokoje. No. Sobie, kurde, chyba jakieś ceny z kosmosu, no, wybrali. No więc na razie jestem przy tym i mam do pięciu dni termin płatności. Aha, no to nawet okej. No. Dobra. Mm, dobra, to jest puste, to ona tu ma rzeczy. Tu. I to tu. Teraz tu. Czemu ona ma dwa takie same ubrania? Nie wiem, może sobie zapasowe kupiłam. To jest moje.
Tu. I to jest jej. I to też jest jej. Dobra, to idę to odnieść. Dobra, może pojadę do mojej... do mamy. Ej, Iza, co? Ja pojadę do mamy. No okej. Dobra, to ja, to ja już jadę. A mogę zostawić tu walizki? No, możesz, bez problemu. Dobra, to pa. Pa. Dobra, Krystian, to ja jadę z Mają do tego, do sklepu. Dobra, to jedźcie. Chodź, mama. No i, no i idę. My jedziemy do jakiego sklepu w ogóle? Mm, do... Poczekaj. Do... Do han... No, do, do galerii. Aha, okej. Tylko poczekaj, muszę ubrać buty. Dobra, chodź, jedziemy. Dobra. pięć minut później. Dobra, y, idź po wózek, a ja idę do elektronicznego. Dobra. O, tu jest. Już jesteś? No. Dobra, chodźmy. Dzień dobry. Dzień dobry. Dzień dobry. Dzień dobry. Maja, wejdź przez sklep, bo tu jest mało miejsca z tym wózkiem. No dobra. Ja bym chciała kupić um, taki z godziną. Tak, takie coś, co tu jest za szybą. Dobrze, czyli o to pani chodziło? Tylko to jest taki, no. No, w sumie, a był kiedyś jeszcze jeden, bo ostatnio widziałam. Został kupiony. Aha, dobrze. Tu bym poprosiła na razie to tylko konsolę. Dobrze, to jaki kolor? Klasyczny, czyli szary, tak. Dobrze. To będzie dwadzieścia... Nie. To będzie dwieście złotych. Dobrze, już płacę. Poproszę. Dobrze. Dobrze, to do widzenia. Do widzenia. Dobra. Idziemy teraz do, do kwieciarni.
Dzień dobry. Dzień dobry. Ja bym chciała kupić jakąś taką roślinkę po prostu. Dobrze, to mogę... Może pani coś polecić? Tak. Dobrze, to tu są na przykład tu na półkę do, do salonu. Albo tu też są takie w mniejszej trochę cenie. Dobrze, to ja bym poprosiła te dwa. Dobrze. Siup i siup. To będzie czterdzieści złotych. To wszystko? Tak. Kartą. Dobrze. To y, proszę. Y, dobra. Pan włoży? Dobrze. Do widzenia. Do widzenia. Dzień dobry. Dzień dobry. Dzień dobry. Kochani, przepraszam, jed- jednak y, historyjka będzie się kończyć na... Jakby odcinek będzie się kończyć na tym etapie, bo muszę jechać gdzieś, nie mogę wam powiedzieć gdzie. I dzisiaj już nie będę miała czasu, żeby dokończyć tą historyjkę, więc mam nadzieję, że his- odcinek wam się podobał. Jak tak, zostawcie łapkę w górę i napiszcie komentarz zostałam lub zostałem, do ko- jak zostaliście do tego momentu. Więc ja się z wami żegnam. Bye!